Hej moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam do otworzenia z Wami paczkę, którą właśnie przyniósł mi listonosz. I słuchajcie, ja wiem, co to jest za paczka. To jest paczka z moją wymarzoną bluzą z myszką Miki. Ta bluza przynajmniej na zdjęciu wyglądała przecudnie, bardzo mi się podobała. Oczywiście rzecz jest tutaj używana, czyli odkupiona od osoby, która po prostu ją wcześniej nosiła i jej się po prostu znudziła. Także co? Myślę, że otworzymy sobie ją na wizji. Powiem Wam, że jestem mega ciekawa, czy ta bluza spełni moje oczekiwania względem tego, co widziałam na obrazku. Bo wiadomo, też na kimś inaczej to wygląda, ktoś lepiej w tym wygląda, ktoś gorzej, jakościowo może materiał mi nie podpasuje. Może tylko wspomnę tyle, że za bluzę dałam 30 zł, więc nie jest to jakaś mocno wysoka kwota, tym bardziej, że jak patrzyłam nowe bluzy z motywami właśnie myszką Miki i tak dalej, to trzeba około 100 mniej więcej wydać. Także ja już tutaj bez zbędnego przeciągania mojej gadaniny rozcinam paczuchę i zaraz zobaczymy. W dotyku już widzę, że przynajmniej nie będzie to 100% poliester, więc w sumie dobrze, bo się obawiałam, że ona będzie taka, wiecie, śliska cała, no bo na zdjęciu ciężko wychwycić też. I uwaga, otwieramy. Dobra. No, czuć, że ktoś nosił, <laughs> ale wiecie, nie, że śmierdzi, tylko po prostu taki... Ja po prostu mam dobry węch, o, może tak to ujmę. I bluza wygląda tak. Oczywiście zaraz Wam się w niej pokażę też, oczywiście, oczywiście. No i bluza wygląda superaśnie. Ej, w ogóle teraz zobaczyłam, że ta bluza jest z metką, zobaczcie. Czuć, że ona była z takimi innymi ubraniami u tej osoby, bo ma taki, wiecie, po prostu zapach osoby. Nie, że śmierci, tylko po prostu zapach osoby, ale widzę, że bluza jest nowa. Tego powiem Wam szczerze, nie wiedziałam, bo w ogłoszeniu nie było. Ta osoba po prostu wystawiała kilka ubrań, więc stwierdziłam, że na pewno są to ubrania używane, ale jak dla mnie to jeszcze lepiej, jeszcze fajniej, dlatego że w cenie 30 zł kupiłam nową bluzę, co jestem sama trochę w szoku. No ale okej, jest metka, jest okej. Dobra, już Wam pokazuję, jak wygląda ta bluza. Jest tu jakaś marka? Nie ma, nie ma, nie ma. Zacznę może od wizualnego wyglądu może. Zaraz będziemy pokazywali środek.
I słuchajcie, jest to taka dłuższa bluza. Zobaczcie, jak to wygląda ślicznie. Z myszką Miki, która ma słuchawki. No świetna jest. Naprawdę. To jest mini chyba, tak? Ja na początku myślałam, że to będzie myszka Miki, ale teraz jak się przyjrzałam dokładnie, to to jest raczej myszka Mini, <laughs> bo to jest dziewczyna. Tak jak widzicie. Ma kokardkę. Nie wiem, jakoś musiałam po prostu ten <laughs> fakt przeoczyć. Zobaczyłam po prostu myszkę i stwierdziłam, że muszę ją mieć, nie wiem, jakieś zaćmienie umysłu. Ale zobaczcie, jak fajnie wygląda, naprawdę. Jeżeli chodzi o materiał, jest on dosyć cienkawy, nie jest jakiś gruby, ale to dobrze, bo ja nie lubię grubych bluz, dlatego że ja się gotuję w nich zaraz. Tutaj mamy kaptur. Tu mamy ściągacze, jeżeli chodzi o właśnie kaptur, a o tył. Tył jest taki sam jak przód i też jest właśnie myszka mini. Powiem Wam, że super to wygląda. Jeżeli chodzi o środek, to jak widzicie nie jest on ocieplany i fajnie, bo naprawdę ja powiem Wam szczerze, że teraz jak jest wiosna i lato, to ja nie szukałam bluzy takiej ocieplanej, bo po prostu byłoby mi za gorąco, tylko właśnie taką bluzę, którą mogę na leginsy sobie zarzucić, do adidasków i sobie śmigam czy na rower, czy wiecie, na spacer, bo głównie rower i spacer u mnie to odgrywają takie największe role, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną. Super wygląda, zaraz zobaczymy, jak ja w niej będę w ogóle się prezentowała. Wizualnie podoba mi się bardzo fajnie. Jestem zaskoczona przede wszystkim tym, że bluza jest nowa, dlatego że w ogłoszeniu nie było o tym mowy i dziewczyna też nic o tym nie wspominała. Jest to dla mnie oczywiście bardzo miłe zaskoczenie i jestem miło, że tak powiem, tutaj tym faktem zaskoczona. Nie, sami ocencie. Wizualnie właśnie wygląda tak, jak widzicie. Za 30 zł bluza. Myślę, że fajną rzecz dorwałam. Tak mi się wydaje i myślę, że ta rzecz na pewno będzie u mnie gościła w szafie <laughs> przez dłuższy czas. A ja co, ubieram się i zaraz Wam się pokazuję. I powiem Wam tak, jestem mega, mega zachwycona tą bluzą. Boziu, no tak mi się ona podoba. Poczekajcie, może trochę przesunę, chociaż nie wiem, czy coś to da. Ale zobaczcie, ona sięga za pupę, więc nawet do ciemnych, mocno kryjących rajstop się nada, ale ja będę ją nosiła do leginsów, tak jak teraz jestem. I po prostu jest, no świetna, jest po prostu idealna. Tak, rękawy ma dłuższe, czyli takie, co lubię, bo bałam się też o długość rękawka, bo często bluzy mi się kończą tutaj, czekajcie, żeby, no nie mam jak to przytrzymać. <laughs> O, No po prostu o ten rękawek zazwyczaj mam krótsze rękawy, jeżeli chodzi o bluzę. Niestety nie mam teraz jak tego pokazać. Ale bluza jest po prostu świetna. Powiedzcie sami, czy za 30 zł się nie opłacało. Moim zdaniem bardzo się opłacało. Uważam, że jest mega urocza. O, zobaczcie tył. Czekajcie, widać? Widać chyba. Przepraszam Was za te dźwięki, ale nie wyłączyłam Facebooka i mi przychodzą cały czas wiadomości na Messengera. Dobra, i tutaj jeszcze Wam pokażę, jak z kapturem. Fajny, taki troszkę namiocik w ogóle ta bluza, ale ja szukałam właśnie takiej luźnej rzeczy na spacery, na rower. Wiecie, na rower czy na spacer wy nie potrzebujecie mega obcisłych rzeczy, które, nie wiem, niepotrzebnie Wam po prostu utrudniają ruchy, tylko coś takiego właśnie mega lightowego i jeszcze z takim super motywem, naprawdę, zobaczcie, no świetne to jest. Świetny motywek, naprawdę fajna, fajna, fajna. Duża, bo duża, ale ona właśnie była, było napisane, że ona jest w rozmiarze L łamane na XL, czyli no wiecie, no spora, ale myślę, że taka bluza mi się przyda i ja jestem zachwycona tą bluzą. Dajcie znać, czy Wam się podoba tak samo jak mi, czy po prostu ja mam tylko taki duży entuzjazm względem tego ciucha. <laughs> Ale moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie, niewielkim kosztem, bo 30 zł to myślę, że nie dostałabym takiej bluzy. Myślę, że koło stówki musiałabym wydać. A jeszcze mówię, bluza jest nowa, ometkowana, więc czego chcieć więcej? Oczywiście ona pójdzie do prania, nie będę jej nosiła teraz, tylko chciałam Wam narzucić i pokazać, jak ona wygląda na mnie. I koniecznie piszcie komentarze, czy Wam się podoba, czy nie. A ja się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie, łapka w górę, subskrypcja. Pa, pa, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!